Najpierw rosło, rosło, tak, do roku dwa tysiące piętnastego, a potem zaczęło spadać. Wszystko w gospodarce, również w N B P. szesnaście miliardów, prawie siedemnaście strat przyniósł Narodowy Bank Polski w zeszłym roku pod rządami Adama Glapińskiego. siedemnaście miliardów strat. To jest tak jedna trzecia budżetu wojskowego. Ale te straty na szczęście dla pana Glapińskiego nie przełożyły się na jego wynagrodzenie, które rosło wyżej niż inflacja. No i pewnie wynagrodzenie jego dwórek, które już trzy lata temu czy pięć lat temu zarabiały pięćdziesiąt tysięcy złotych, pewnie teraz nie są stratne. Po rusycystyce, a można w Polsce zarobić, prawda? Ta sytuacja, proszę Państwa, jest takim obrazem tego wszystkiego, co, co się dzieje, tej katastrofy, która jest w każdym obszarze życia społecznego, państwowego, gospodarczego. Nigdy nie było takiej straty w Narodowym Banku Polskim i przez lata Narodowy Bank Polski zasilał budżet z racji wypracowanego zysku. Ale przyszło obniżenie poprzez podwyższenie, czy jak to tłumaczył na swoich stand-upach pan Glapiński, które bardziej przypominają komedię neonówki niż jakiekolwiek poważne wystąpienie rzekomo profesora ekonomii. Obsadzanie najważniejszych stanowisk państwowych przez nieudaczników, którzy nigdy niczego nie osiągnęli, którzy nie mieli żadnych pozytywnych doświadczeń gospodarczych, politycznych czy menedżerskich, kończy się tak, jak właśnie się skończyło w N B P. Katastrofą. Ale za chwilę pewnie to samo będzie w innych bankach, za przykładem pójdą. Skoro P K O B P zatrudnia pana Oskara Szafranowicza bodajże, który pastwił się nad posłanką Filiks jako głównego specjalistę czy specjalistę Chłopak ma dwadzieścia jeden lat. Nie umie nic. Nie ma żadnego doświadczenia, ale wystąpił w reklamówce pisowskiej jako przedstawiciel młodego pokolenia, który kocha Jarosława Kaczyńskiego. No, musi być świetnym specjalistą bankowości. Przykład z ostatniego. Wiecie Państwo, że afery w PiSie rządzą się pewnym cyklem dwudziestoczterogodzinnym, a teraz powoli zbliżamy się do przełamania tej granicy. Więc w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin dowiedzieliśmy się, że również w P K O B P jest zatrudniony asystent pana Mejzy. Tego Mejzy od cudownego uzdrowienia dokonywanego poprzez wlewki embrionów do żył. Rzekomo. W każdym razie asystent, którego rodzice chorych dzieci wspominają jako tego, który dzwonił i zachęcał do bardzo drogiej procedury quasi-medycznej, szarlatańskiej, w chorobach, które były nieuleczalne i są nieuleczalne. I ten pan zamiast odpowiadać przed prokuratorem, bo ci rodzice złożyli zawiadomienie, teraz otrzymuje posadę w P K O B P, proszę Państwa. Tak, mamy do czynienia z sytuacją, w której tego typu osoby są zatrudniane w największym polskim banku komercyjnym, ale de facto państwowym. Generalnie spodziewam się, że w bankowości również przyjdzie niedługo totalna katastrofa. PiS rozwala rolnictwo, rozwala lasy, to i banki rozwala. Przecież prywatne polskie banki już nie istnieją od czasu zlikwidowania banków doktora Leszka Czarneckiego po słynnej operacji pana Marka H., który proponował opiekę ze strony państwa za drobne dziesięć milionów dolarów, a ten nie był zainteresowany, no to mu zabrali banki. Chcą go aresztować i chcieli go aresztować. Im się nie udało, ale taki jest los tych, którzy się na ostro sprzeciwiają władzy państwowej w państwie zmierzającym do dyktatury. Co ciekawe, uaktywniły się w związku ze spadkiem sondaży PiSu po chwilowej górce związanej z wykorzystaniem osoby Jana Pawła drugiego. PiS znowu zaczyna dołować, więc uaktywniły się ich ostatnie aktywa, również w mediach.
Zwróćcie Państwo uwagę. Jeżeli jakiś dziennikarz pisze, że opozycja już przegrała wybory, jego zdaniem. O, po tym ruchu to już na pewno opozycja przegra. O, opozycja nie ma szans, PiS jest genialny, PiS wygra. No on by ten dziennikarz, no mówię o mediach liberalnych, nie mówię o tych um, dziennikarzopodobnych stworach, które przemykają się po korytarzach na Woronicza i na innych korytarzach różnych mediów publicznych. Ja mówię o dziennikarzach wolnych mediów. Jak usłyszycie tego typu zdanie, właśnie, że albo opozycja nie wierzy w swoje zwycięstwo, Tusk chce się wygodnie umościć w ławach opozycji, to wiedzcie Państwo, że na dziewięćdziesiąt procent ten tekst jest kupiony. Znajomi dziennikarze mi mówili, którzy odmawiali ofert, że za zmianę frontu i takie, zawsze oczywiście ten pierwszy raz najdrożej kosztuje, oferowane są kwoty około pięćset sześćset tysięcy złotych, w zależności od skali dziennikarza i w jakim medium pracuje. Oczywiście nie do wszystkich takie oferty są składane, bo niektórzy wiadomo, że odmówią, a nawet nagrają, więc nie do wszystkich jest to kierowane, ale tego typu teksty, które mają na celu zdemobilizować elektorat opozycji, wprowadzić nastrój depresji. Przecież wszystkie sondaże pokazują, że PiS przegrywa. A iluś dziennikarzy wolnych mediów od tygodni opowiada, że PiS wygra. No przecież to nie jest przypadek. Oczywiście, że część z nich nie robi tego dla pieniędzy, tylko po prostu z własnego kretynizmu skończonego, który każe im demobilizować elektorat opozycyjny bez żadnego motywu finansowego. Oczywiście zasłaniają się, że oni są wolnymi dziennikarzami i oni będą robić co chcą. Wszystko to wyjdzie na jaw, proszę Państwa. Jak mówi Ewangelia Święta, co szeptają w ciemności, będą krzyczeli na dachach. Wszystko wypłynie, wszystko się ujawni. I pamiętajcie, szanowni dziennikarze, to nie jest żaden symetryzm, jeżeli ktoś porównuje jakieś błędy opozycji z zbrodniami, kradzieżą, chamstwem PiSu. To nie jest symetryzm. To jest kolaboracja. Jeżeli się bowiem na równej wadze kładzie rzeczy nieporównywalne, to znaczy, że się kolaboruje z tym, który w takim porównaniu zyskuje. A oczywiste jest, że takie przedstawianie stwarza dobrą okoliczność, pozytywne, pozytywny P R dla PiSu. Jeżeli ktoś w ten sposób porównuje, to nie jest żadnym symetrystą, tylko jest kolaborantem. Nawet jeżeli ta kolaboracja ma charakter ideologiczny, aberracji umysłowej, skretynienia, a nie wcale finansowy, to nadal jest kolaboracją. Bo przecież kolaborować można z różnych motywów, nie tylko z motywu finansowego. Na przykład niektórzy są tak daleko na skraj lewicowej, że nienawidzą Tuska bardziej niż Kaczyńskiego. W związku z czym robią wszystko, żeby Platforma czy opozycja generalnie przegrała, bo im się wydaje, że liberałowie są groźniejsi niż PiS. Pewnie nie przekonają się o tym, bo PiS przegra, ale pewnie gdyby się okazało w teoretycznej, alternatywnej rzeczywistości, że PiS wygrywa wybory i by ich pakował do więzień, do cel, to jeszcze by idąc do celi pluli w ostatnich swoich artykułach na opozycję, że zachowali się tak czy siak. W każdym razie pamiętajmy, nie używajmy pojęcia symetryzm, bo symetrysta to jest ten, który widzi symetrię. Jeżeli ktoś ma zaburzony kompletnie obraz symetrii, to nie jest żadnym symetrystą, tylko jest zwyczajnym, najczęściej opłacanym, a czasami ze skretynienia działającym kolaborantem. I taka jest prawda o dużej części tych osób, które właśnie demobilizują opozycję. I wreszcie na koniec chciałem Państwu powiedzieć, że te sondaże, które się już pokazują, ten trend, który wrócił do tego jakby trendu spadkowego PiS i wzrostu opozycji, moim zdaniem już się do wyborów nie, nie odwróci, raczej będzie się nakręcał. Sprawa rolników, kolejne afery i drożyzna powodują, że PiS nie ma skąd czerpać jakiegokolwiek poparcia, więc teraz będzie już musiał miesiąc po miesiącu trochę tracić, a już przecież przy obecnych wynikach nie ma najmniejszych szans, żeby utrzymać się przy władzy, więc tym optymistycznym akcentem zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, w których będziemy kolejno opowiadać o tym sypiącym się państwie PiSu i rodzącej się nadziei na zmianę od jesieni. Dziękuję Państwu uprzejmie.